Hej, cześć, siemaneczko, jestem Polski Turcy, sorka, że tak późno odcinek wlatuje, chociaż nie wiem, może go wstawię po prostu następnego dnia, albo jeszcze teraz w tej godzinie, którą ja nagrywam. Zrobiłem swój zestaw i no, pierwszą minifigurką jest Moro. Prosty minifig, bo po prostu zwykłego ducha dałem mu kilof Kobi. Główka podrobiona, maska też. Oczywiście główka wygląda jak oryginalnego Moro, ale ona ogólnie jest z podrobionego zestawu, bo lubiłem sobie takie kupić, bo były nawet fajne elementy. Dalej Kai. Kai ma strój z ósmego sezonu, ale dałem mu maskę z takich pierwszych odcinków. Naprawdę fajnie ona pasuje do niego. Ogólnie maska jest trochę zepsuta. Ja mam teraz ogólnie jeszcze drugą twarz Kaja pokażę. Nie wiem, czy dobrze widać, bo mam trochę rozmazany ekran, ale tu ma taką, wam powiem, taką złą minkę. A tu ma taką bardziej właśnie szczęśliwą. Dobra, ja już mu maski nie zakładam, nagrywam jedną ręką. A tu mam takiego jego pojazdu, bo zestaw ogólnie się nazywa Kai Pościg Moro. No tutaj takie małe szczegółki mu dałem, jak tutaj taką ala kierownicę. No i żeby wyglądało, czy jest, jak to się nazywa? No ile ten samolot jedzie, on też może pływać. I dałem mu parę broni. Była jeszcze katana, ale nie wiem, gdzieś mi wypadła. Ale tutaj taki miecz Zejna. I takie ostrze. Dobra, więc pamiętajcie, żeby zalajkować odcinek, zasubskrybujcie, bo mam już 40 subskrypcji. Jak będziemy mieli 50, to gwarantowany maraton, bo wtedy zostanie nam tylko 50 do 100 subskrypcji. Więc do zobaczenia, cześć i pa!